Piotr Żyła, lotnikiem numer jeden. Dzięki dwóm dalekim skokom wygrał konkurs na mamuciej skoczni Kulm w Bad Mitterndorf. Piąty był Dawid Kubacki, siódmy Kamil Stoch.
Warto czekać, warto być cierpliwym. Tego w tym sezonie uczą nas skoki narciarskie. Sukcesy Dawida Kubackiego, dziś wielki sukces Piotra Żyły, który po siedmiu latach ponownie stanął na najwyższym stopniu podium.
On sam na początku jeszcze w szoku, cała polska kadra w euforii. To był dzień Piotra Żyły.
Ja nie wiem, co się działo w ogóle, buty gdzieś tam przebierałem, e, nawet, no, no.
No i wszystko jasne. Loty na odległość dwieście dwadzieścia pięć i pół metra oraz dwieście dziewiętnaście i pół pozwoliły wyprzedzić Polakowi Timiego Zajca i Stefana Krafta.
Czułem się dzisiaj świetnie po prostu. Dwa razy zepsułem i wygrałem, nie wiem, jak to możliwe.
A jednak cud? Nie. Filozofia naszej kadry, cierpliwość i praca.
Super, Piotrek sobie zasłużył i dzisiaj zrobił to w najlepszym możliwym stylu.
Dla Żyły to drugie indywidualne zwycięstwo w Pucharze Świata. Uczucie to?
Piękne, piękne.
I mamy nadzieję, że równie pięknie będzie jutro, bo na takie obrazki można patrzeć bez końca.
Skoczkowie mówią, że w lotach ważne jest, by mieć w sobie dużo szaleństwa, a tego akurat Piotrowi Żyle odmówić nie można. Wygrana na skoczni Kulm jest jego drugim zwycięstwem w zawodach Pucharu Świata. Świadkami dzisiejszego triumfu byli Aleksandra Rajewska i Filip Czeszanowski.
Dobry wieczór, właściwie bardzo dobry wieczór. Cierpliwość i praca to przepis na sukces polskich skoczków i ten filozofia, która sprawdziła się w tym sezonie ponownie, bo sukcesy przecież Dawida Kubackiego, a dziś bohaterem Piotr Żyła.
Hasło przewodnie naszej kadry.
Czekaliśmy, czekaliśmy, on sam czekał i się doczekaliśmy po siedmiu latach ponownie Piotrka na najwyższym stopniu podium.
Olu, bądźmy precyzyjni. sześć lat, dziesięć miesięcy, dwadzieścia dziewięć dni. Tyle Piotr Żyła czekał na drugie swoje zwycięstwo w karierze. dwa tysiące trzynasty rok w Oslo, ale wtedy stał na pierwszym stopniu podium wespół z Gregorem Schlierenzauerem. A że to szmat czasu, no, pokazuje jedna statystyka. Piotr Żyła, Gregor Schlierenzauer i Kamil Stoch, wtedy z czołowej dziesiątki w Oslo. Oni do dzisiaj tylko uprawiają skoki na profesjonalnym poziomie. Piotr Żyła jest skoczkiem wielkim.
Wielkim? A jak się cieszył? Popatrzmy. To była eksplozja radości. Z bohaterem dnia cieszyła się cała polska kadra skoczków.
Super, Piotrek sobie zasłużył i dzisiaj zrobił to w najlepszym możliwym stylu.
dwieście dwadzieścia pięć i pół metra i dwieście dziewiętnaście i pół te loty dały Żyle pierwsze miejsce. O tym, że jest w formie, dał znać już w serii próbnej, w której osiągnął dwieście trzydzieści trzy i pół metra.
E, Treningowy był najlepszy, trochę, trochę bardziej e, time, timing w pierwszym skoku trochę nie pasował, ale, ale oba te skoki byli trochę na limicie, na limicie do przodu, ale, ale Piotr wywalczył to w lotu, bo Piotr potrafi bardzo dobrze latać.
Dolecieć do Żyły próbowali dziś Dawid Kubacki i Kamil Stoch. Kolejno zajęli piąte i siódme miejsce.
Troszkę szczęścia może brakło w tej drugiej serii do, do warunków, żeby tutaj odlecieć jeszcze te parę metrów i, i może się gdzieś tam wepchać na podium, ale wydaje mi się, że koniec końców całkiem, całkiem fajny konkurs.
Mieszane uczucia miał dwudziesty czwarty Jakub Wolny.
Nie jest to najprzyjemniejszy mamut, co prawda, ale myślę, że jak na, na pierwszy konkurs e, to nie jest źle.
Zgodzi się z tym także Aleksander Zniszczoł. Miejsce trzydzieste, ale powody do zadowolenia są, bo dla niego to pierwsze punkty w Pucharze Świata od trzech lat. Na świętowanie dużych i małych sukcesów czasu nie ma. Jutro kolejny konkurs i mamy nadzieję, że będzie równie pięknie, bo na takie obrazki można patrzeć bez końca. A jak pokazuje ten sezon, takie obrazki to właśnie biało-czerwoni mają okazję oglądać najczęściej, bo nasza reprezentacja najczęściej na podium, na najwyższym stopniu podium stawała, bo aż sześciokrotnie. I mamy najliczniejszą reprezentację, ponieważ aż trzech pols- polskich skoczków stawało na najwyższym stopniu podium, czyli Piotr Żyła, Dawid Kubacki i Kamil Stoch.
No i proszę, my tak czasami narzekaliśmy, kręciliśmy nosem, że kadra Michala Dolezala to nie ten sam poziom, co kadra Stefana Horngachera, ale Austriakowi nie udało się nigdy wprowadzić trzech osobnych ludzi na najwyższy stopień podium. Taka sztuka ostatni raz chyba Łukaszowi Kruczkowi, wtedy był Krzysztof Biegun, Jan Ziobro i Kamil Stoch.
Zgadza się.
Przy czym umówmy się, u Bieguna i Ziobry te zwycięstwa mogły być ciut przypadkowe, przepraszamy panowie, a Dawid Kubacki, Kamil Stoch i Piotr Żyła to klasa sama w sobie.
Ale też się cieszyliśmy, nie umniejszajmy tym zwycięstwom.
Tak, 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 absolutnie, absolutnie. Dobrze, bohater dnia słuchamy. Piotr Żyła.
Piotr, ja rozmawiając z trenerem tak się zaśmiałam, bo mówi się, że ta Kulm to taka skocznia z piekła rodem, a ty jesteś taki piekielny chłopak trochę, co? Przez te papryczki.
A lubię, lubię, ogólnie lubię, lubię loty narciarskie. <laughs>
Piotr, jak to jest stanąć już samemu na najwyższym stopniu podium? Siedem lat czekałeś, czekaliśmy my na to, byś ponownie wskoczył na to najwyższe stopnium. Jakie to uczucie?
Piękne, piękne, można powiedzieć, że, e, że to tak e, no dużo, dużo, dużo pracy tak naprawdę, tak naprawdę wy, wykonałem i w, najwięcej chyba w tym e, ostatnim tygodniu właśnie po Willingen, bo, bo byłem leniwy, stałem się leniwy, w ogóle mi się nie chciało, no ale później sobie tak myślę, no teraz, teraz loty są, trzeba się wziąć do roboty, no i tak, e, i tak właśnie wziąłem się do roboty, e, można powiedzieć, e, najlepiej jak potrafię. No i czułem się dzisiaj świetnie po prostu. Dwa razy zepsułem i wygrałem, nie wiem jak to możliwe. <laughs>
To są pierwsze loty w tym roku, w tym sezonie. Właściwie dużo ich nie będzie, bo jeżeli chodzi o Puchar Świata, no to te dwa konkursy w Kulm i w Vikersund i walka o małą kryształową kulę, no a potem Mistrzostwa Świata. Można powiedzieć, że te, ten taki twój pierwszy test tutaj wypadł doskonale?
E, no tak, tak, jestem, jestem bardzo zadowolony, bo tak naprawdę no wiedziałem, że stać mnie, stać mnie na, na pewno na, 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 na dziesiątkę, e, ale, ale później tak po pierwszej serii, no może, może to podium, e, ale tak no raczej, ra, raczej skupiłem się na, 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 na tym, co, co mam do, do zrobienia e, i to, co tak naprawdę chcę, chcę zrobić w tym skoku, e, czyli, czyli dobrze się bawić. <laughs>
Taka recepta twoja, no bo dziś ją znalazłeś, jak okiełznać mamuta?
E, znaczy po prostu trzeba polubić i, i, i tak naprawdę, i tak naprawdę cieszyć się, że, że można robić to, co się lubi, e, i mieć z tego ogromną przyjemność, bo tak naprawdę dzisiejsze, dzisiejsze loty, ogólnie dzisiejszy dzień, e, przy takiej pogodzie, e, na, przy tak przygotowanym, e, obiekcie mamucim, no to po prostu, po prostu bajka, aż się, aż się, aż się chce, chce skakać.
Piotr Żyła zwycięzcą pierwszego w tym sezonie konkursu w lotach, drugi Timi Zajc, trzeci Stefan Kraft i chciałoby się powiedzieć, coś mu się w tej Austrii nie udaje, bo ponownie Austriakowi nie udało się stanąć na pierwszym stopniu podium przed własną publicznością, ale chyba rozczarowany bardzo nie był.
Oby mu się też nie udało w niedzielę, a udało się Piotrowi Żyle. Nie, jakoś mocno rozczarowany nie był, bo jest bardzo regularny Stefan Kraft, a kluczem do sukcesu w skokach jest mimo wszystko powtarzalność. Jeszcze jedna rzecz o Piotrze Żyle. Zerkam tutaj w telefon, bo tutaj Mateusz Leleń statystyki ciekawe podał. Piotrek Żyła lubi zaskakiwać, bo tak, przed wygraną w Oslo w dwa tysiące trzynastym roku był dziewiąty w konkursie poprzedzającym, dziewiąty w Trondheim, przed brązem Mistrzostw Świata dwa tysiące siedemnasty był dziewiętnasty w Lahti, przed wygraną na Kulm, tydzień temu był trzydziesty piąty w Willingen. Tak, to jest człowiek, który absolutnie zaskakuje każdego i w każdych okolicznościach. Ciekawe, co, co, ciekawe, co jutro wywinie.
Dzisiaj powiedział, że czuje się tutaj jak ryba w wodzie, ja mu wierzę, bo dzisiaj to potwierdzi.
Albo ptak na niebie.
Albo ptak na niebie, dokładnie, więc z niecierpliwością oczekujemy na ten jutrzejszy konkurs.
Do zobaczenia.
Aleksandra Rajewska, Filip Drzanowski, pięknie dziękujemy. Drugi konkurs w Bad Mitterndorf jutro od dziesiątej trzydzieści pięć w T V P Sport. W jedynce będziemy od dziesiątej pięćdziesiąt.
Kolejne sukcesy. Piotr Żyła w końcu uśmiechnięty, w końcu bardzo pozytywne zdjęcie na swoim Instagramie. Albo się nie zakwalifikujesz, albo wygrasz. Z takim podpisem było to zdjęcie. Uśmiechnięty również Kamil Stoch, dzisiaj miejsce siódme. Napisał, że oficjalnie stwierdzam, że ten mamut w Kulm jest okej. I oczywiście gratulacje dla Piotra Żyły. Trochę statystyk. Do tej pory w obecnym sezonie Pucharu Świata najwięcej zwycięstw odnosili Polacy, którzy są jedyną reprezentacją, w której wygrywało aż trzech skoczków. No i pierwszy sezon od dwa tysiące trzynastego do dwa tysiące czternastego, kiedy to trzech polskich skoczków wygrywało zawody Pucharu Świata. Wcześniej był to Biegun, Stoch i Ziobro.